Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć, Zabezpiecz Auto z tej strony. Dzisiaj mamy Toyotę Corollę na zabezpieczenie systemem CANLOCK w wersji premium, e, czyli blokada rozruchu silnika hybrydowego oraz e, sygnalizacja klaksonem podczas próby kradzieży, czyli włączenie alarmu. Chciałbym Wam pokazać na szybko, jak działa to zabezpieczenie, więc spróbujemy sobie samochód odpalić. Tak jak widać, nic się nie dzieje. Mogę wciskać do woli, nic się nie dzieje. Dopiero po wpisaniu tajnego kodu auto się odblokowuje i możemy je odpalić. Pokazał się znaczek ready, możemy autem odjechać. Mamy możliwość wykorzystania breloka bądź aplikacji w telefonie do odblokowania, także myślę, że wygodne użytkowanie i skuteczność tego urządzenia. Zabezpiecz Auto Warszawa, zapraszamy.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.